Wraz z ekipą organizujemy konkurs na tą oto AWP Hyperbestie. Jeżeli chcesz ją wygrać, zajrzyj w pierwszy link opisu. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale.
Czasu.
Dzisiaj jest ze mną moderator z naszej grupy na Discordzie.
Siemano.
Kolega ma tutaj Suprema i zagramy sobie na kałachy i tutaj M-ki też są chyba na tej mapie. Ile łapeczek w górę, żeby był odcinek za tydzień?
Tak 30, 35. Fajnie, jakbyście 40 dobili.
Oj, wysokie progi widzę. No ale dobra, postaramy się. I co tu więcej mówić? Ja zapraszam do oglądania. Dobra, to co, zaczynamy? Have fun. Szybkie 1-0. To był. Ale spray. Co? Ja nie wiem, jak ty teraz zostałeś. No dobre pytanie.
No właśnie, bo najpierw dostałem tak jakby przez skrzynkę.
Przez skrzynkę to wiem, ale chyba później wszedłeś pod celownik.
O, teraz ty. O, teraz ty słyszałem, że łeb dostałeś.
Ta, dostałem za 49.
I też przez skrzynkę. Czyli te skrzynki się trochę skalują. Kurde, ta gra mnie tak denerwuje.
<laughs> Swoją drogą dziękuję za takie statystyki pod poprzednim filmem. Tutaj wam się teraz wyświetlają na ekranie. I mam nadzieję, że teraz będą lepsze. No, taki trochę. Ale spokojnie, zaraz pewnie mi przestanie siedzieć, a tobie zacznie, więc... Nie wiem, czy znowu głowę dostałeś chyba.
Dostałem.
No to jeszcze jedna w gratisie. 6-0 ciekawy wynik, jak na takie rangi. Problemy. 76 w 3, no. Tutaj potwierdzenie, że ma Suprema. Ojej, 18 AP.
Kurde, ale to jest... Ajajajaj.
A ja cię nie widziałem.
Widać ci głowę w tym miejscu.
Ja cię nie widziałem wcale.
Właśnie jak wyjdziesz, to ciut głowy ci widać. No nie wiem, co się ze mną dzieje, czy ja jestem taki potężny, czy to nie twój dzień? <laughs> Ciężko stwierdzić.
Ja mam codziennie nie mój dzień ostatnio.
A, chyba że tak. To wyjdzie? No 69 w 3, myślałem, że więcej trochę. Tam chyba dwa hity dostałeś, jak wszedłeś na tego boksa.
Tak, tam do góry. To dwa hity dostałem.
No. Szkoda, że nie głowa. Znowu widziałem...
Spojrzałem się tam akurat.
Ja właśnie widziałem twoją głowę znowu. To jest tak zrobiona mapa chyba, że specjalnie na głowy. Nie trafiłem niestety. Nie wiem, ja się zastanawiam, jak ja tutaj pierwszy strzał w głowę nie trafiłem, no ale może być. Jeszcze 4 hity.
Naprawdę, ta gra mnie zdumiewa, jak to działa.
<laughs> Good half. Swoją drogą, widzowie, zapraszam was na streamka.
Ale się długo zmieniały te, nie?
Co?
Długo się zmieniały.
Strony, no właśnie wiem.
Mhm.
10 albo 15 sekund, nie zwróciłem uwagi. Swoją drogą zapraszam was na streamka w czwartek. Rozdamy sobie kolejne skiny. No i nie wiem co jeszcze. Na pewno rozdamy skiny, pobetujemy trochę.
Naprawdę, to jest wstyd.
Może jakieś skrzynki otworzymy, jak dostaniemy balans na stronie.
To jest totalny wstyd.
No ty widzisz moją głowę teraz.
No właśnie nie widzę.
Nie?
No nie.
Czekaj, a tutaj? Widać głowy.
Tutaj widzę, ale tak pół piksela dosłownie.
No, no, no. Ja cię właśnie tak trafiłem raz.
No tak, ja cię 76,4.
Ty głowę chyba tam dostałeś nawet.
To jest ciekawe.
Nie strzelamy do siebie, tak sobie ustaliliśmy.
Naprawdę, to jest zdumiewające.
Zdumiewająca jest moja forma dzisiaj. Chyba pora zagrać matchmakingi i wyjść z tego kałacha 2. Czy tam krzyżaka. No i GG.
GG.
Ja wam dziękuję za oglądanie, dzięki również za nagrywki.
Dzięki, dzięki mordo.
No i do usłyszenia wkrótce. Siema.
Siemanko.